Kamila Kacuch-Robak, Media 2.0. Ubrany w garnitur elegancki pan przy kawiarnianym stoliku pali papierosa i popija swoją mocną czarną kawę, pozwalając oczom na chwilę zatrzymać się na porcie migoczącym w oddali. Przez głowę przebiegają mu marzenia o dalekich lądach i wielkich przygodach. Kręci lekko głową, powraca ze świata marzeń, otwiera gazetę i zanurza się w historiach o dalekich lądach i wielkich przygodach. A słowo prasą się stało. Prasa. W służbie człowieka. Pierwszym starożytnym wydawcą był dwór chiński. Około roku 700, choć jej początki datowane są na drugi wiek przed naszą erą, a źródeł europejskich doszukamy się w Rzymie w 59 roku naszej ery, dostała ona drugą, a może nawet pierwszą, młodość dzięki wynalazkowi Jana Gutenberga. A na przestrzeni wieku powstawały na całym świecie coraz to nowe wydawnictwa, które celowały w różne grupy społeczne. Niektóre działały dla kupców, jak Poczta Pantoflowa, inne sprzedawały sensacyjne historie, niektóre nie miały rysunków, inne je wykorzystywały, żeby pozyskać czytelników, którym czytanie przychodziło z trudnością lub ani trochę nie wychodziło. Prasa. W przeciwieństwie do książek, które przenosiły w świat marzeń i baśni tak odległy, jak tylko pozwalała kreatywność autora, prasa stała się oknem na świat. Słowo media znaczy nośnik procesu komunikacyjnego. I choć 100 lat temu taki proces zamiast kilku minut trwał wiele tygodni, w równym stopniu wpływał na eleganckiego pana z papierosem w kawiarni, jak i na ojca, który z gazetą idzie tam, gdzie i król chodzi piechotą. Zaraz, ale jak to wpływa? Na mnie nic nie wpływa, pomyśli głowa rodziny, wychodząc z toalety z gazetą pod pachą i całkowicie nowym spojrzeniem na politykę krajową i w zależności od politycznych preferencji wydawcy przy obiedzie całej rodzinie opowie o cholernych lewakach w Unii Europejskiej lub brutalnych naziolach palących kukły. Nasze poglądy są zależne od tego, co słyszymy i widzimy w każdym możliwym medium. Myślenie. Inni mogą być podatni, ale ja wiem, jak to działa, więc to ja jestem panem informacji, a nie informacja moim panem. Jest piękne, ale naiwne. Prasa, a za nią inne media mają oprócz informacyjnej funkcję opiniotwórczą oraz postawotwórczą. I oczywiście nikt nie mówi nam, jak mamy myśleć, ale i tak myślimy, jak nam zagrają. Czwarta władza. W Polsce działa trójpodział władzy. Z ławy szkolnej wszyscy go znamy. Władza ustawodawcza, wykonawcza i sądownicza. Ich niezależność i prawidłowe działanie są kluczowe dla każdego demokratycznego państwa. Mimo to w niektórych z nich, między innymi w Polsce, siła wolnej prasy jest tak ogromna, że stawiana jest obok pozostałych trzech i nazywana czwartą władzą. Począwszy od XX wieku, kiedy dziennikarstwo wkroczyło w nową dla siebie erę, ma moc kształtowania społeczeństwa i polityki, a ponadto nadzoruje pozostałe trzy władze. Najznamienitszym tego przykładem jest afera Watergate, której postępy śledziło 85% Amerykanów i która wpłynęła zarówno na społeczeństwo, jak i system polityczny Stanów. Nielegalne działania administracji prezydenta Nixona ujawniło dwóch dziennikarzy The Washington Post, przedstawicieli czwartej władzy. Klik przez sekundę razy pieniądz równa się zysk. W XXI wieku nic nie jest takie proste. Zysk nie jest już kojarzony ze sprzedanym nakładem, jest nośnością przekazu.
Jest klikalnością w internecie. Klik to zwrócenie uwagi, wybicie się ze zlewu informacji docierających do nas z każdą sekundą. Tak, media kreują nas i otaczającą rzeczywistość na wielu płaszczyznach. Mają wpływ na naszą wiedzę, poglądy, zainteresowania, a nawet osobowość. Obecnie czytelnik stał się wymagający w swoim lenistwie. Koncept gazety obecnej w każdym domu jest dla niego przeżytkiem. To internet jako supermedium daje mu wszystko na wyciągnięcie kciuka. Oczekuje konkretnych przekazów, perfekcyjnie dostosowanych do własnych poglądów i niechętnie nastawiony jest do prób ich zmienienia. Sprzężenie zwrotne. Skoro już ustaliliśmy, że media są nierozerwalnie związane z tym, kim jesteśmy, to kim jesteśmy w procesie kreowania się samych mediów? Media nie są takie, jakie są, bo tego chcą. Są takie, bo my tego wymagamy. My, czytelnicy, chcemy wszystkiego i chcemy tego szybko. Rob Orchard powiedział bardzo mądre słowa. Nikt nie mówi o powolnej chirurgii, bo nikt nie próbuje szybkich operacji. To byłoby katastrofalne w skutkach. A przecież jeśli dziennikarstwo jest już wyłącznie szybkie, podążające za trendami na Twitterze, to jest to równie niszczące dla społeczeństwa. Efekty widać. Wystarczy włączyć kanały TVP i TVN, porównać narrację oraz konkretne informacje. Media nas kreują dokładnie w taki sposób, w jaki sami chcemy i dajemy się, często bezmyślnie kreować. Ludzie stali się zależni od tego, co widzą na stronie głównej, dają się karmić jednej ręce, nic poza tą ręką nie widząc. Media są zależne od pieniądza, a pieniądz to my, więc choć my myślimy tak, jak nam zagrają, oni grają nam tak, jak lubimy. Dobre zło, złe dobro. Media nie są złe same z siebie, bo mają wpływ na człowieka. Media nie są też boskim, niezależnym wynalazkiem, zawsze dobrym, zawsze nakierowanym na wyższe cele. Media mogą być dobre lub złe, profesjonalne i słabe. Mogą być też potężne, chronić i tworzyć, mogą być podłe, niszcząc i przekłamując. Media są narzędziem i będą kiepskim narzędziem tak długo, jak długo źle będziemy się z nimi obchodzić. Ubrany w garnitur elegancki pan przy kawiarnianym stoliku pali papierosa i popija swoją mocną czarną kawę. Na chwilę odrywa wzrok od elektronicznej gazety, rozproszony przez nieustannie nadające telewizory wokół. Wygląda za okno i uderza go jaskrawa mieszanina obrazów, reklam i wiadomości z wszechobecnych ekranów. Mruga kilka razy, pieką go zmęczone oczy, ale znowu zwraca głowę ku urządzeniu przed sobą.